Na kilka tygodni przed galą Fame dwadzieścia trzy organizacja zaczęła odkrywać pierwsze karty i zdradzać, kto wejdzie do klatki w Atlas Arenie już podczas grudniowego wydarzenia. Okazuje się, że po raz kolejny w oktagonie Fame zamelduje się Kamil Taazy Mataczyński, wciąż niepokonany zwycięzca turnieju Fame w klatce rzymskiej i pogromca Don Kasjo, tym bardziej będzie miał przed sobą jeszcze trudniejsze zadanie. Po ostatniej gali Prime Kamil zapowiadał, że planuje zrobić sobie przerwę od walk, bowiem w ostatnim czasie jego kalendarz był niezwykle napięty.
W nowym roku wrócę z nową energią, wszystko to przemyślę, co się wydarzyło, bo w trzy miesiące się wydarzyło tyle, że lepiej tej kariery, lepiej tej kariery sobie nie mogłem wymarzyć, co to tu się wydarzyło tak w krótkim, krótkim czasie, że aż nie było, nie, nie, nie zdążam tego wszystkiego analizować, tego, e, analizować, wyluzować i w nowy rok wchodzić z buta w te freak fighty z nową energią.
Okazuje się jednak, że wakacje będą musiały poczekać, bo Taazy już w grudniu podczas gali Fame dwadzieścia trzy zmierzy się z Adamem Józefem. Bez dwóch zdań dla obu zawodników będzie to nie lada wyzwanie. Następną walkę, jaką federacja ogłosiła, jest Amadeusz kontra Alan, prawdopodobnie w formule boks na małe rękawice.
B, pół, pół.
Amadeusz, ja bym chciała tylko potwierdzenie, bo Alan mówi, że bardzo chce walki. Czy do tej walki dojdzie, czy nie?
Myślę, że dojdzie.
Na Fejmie siedemnastce?
A to nie mogę zdradzać, ja już coś tam, coś tam wiem. No.
Konflikt pomiędzy panami jest od dawna. Wreszcie Fame zdecydował się zorganizować takie zestawienie, ale wydaje mi się, że trochę za późno. Jak już jesteśmy przy temacie Amadeusza, warto wspomnieć o dramie, która powstała pomiędzy nim a Michałem, a powiedział takie oto słowa.
Nie dam się kurwa nikomu ruchać, ani kurwa dymać, ani kurwa oszukiwać. Poświęciłem kurwa dla niego, straciłem przez niego kurwa w milionach kurwa złotych. Straciłem tylko dlatego, że kurwa to mi podpowiadało sumienie, że pomimo hajsu powinieneś wybrać kurwa gościa, z którym się zżyłeś przez ostatnie kurwa kilka miesięcy, nie? Też nie, nie będę robił z niego najgorszego, ale kurwa prosiłem kurwa tylko o kanał, którego i tak nikt nie będzie korzystał i tyle kurwa dostałem wdzięczności.
Nie musieliśmy długo czekać na następny film od Amadiego, w którym wybacza Michałowi, twierdzi, że przez sentyment do niego nie umie się na niego gniewać i mu wybacza.
Rozwiązania, do porozumienia i można powiedzieć, że nie będę się już sapał do Boxdela. Wybaczam mu. Czy on się czuje winny? Na pewno nie. Czy chce się ze mną podzielić chociażby kanałem bandy, który, który już nie będzie kur... działał? Bo wiem, że nie będzie? Nie. No ale czy mam mu to za złe? Nie. Spoko. Nie, i tak on i tak dostał ostatnio na internecie tyle hitów, że nie będę ko- kopał leżącego ani się pruł do niego, bo mam do niego jakąś tam, jakiś sentyment.
Na następny story na Instagramie Amadeusza możemy nie liczyć, ponieważ on oraz Adrian Cios dostali bana. Louis o zatrzymaniu Kamila. W mojej ocenie sytuacja napompowana jest do granic możliwości. Narracja mediów różni się od tego, co jest w rzeczywistości. Wiadomo, że Budda robi zasięgi i jest klikalny, więc dlatego wszyscy o nim mówią i piszą. Powstają specjalne programy, teksty. Niestety większość z dziennikarzy nie robi żadnego researchu i podaje dalej wiadomości bez jakiejkolwiek refleksji.
Marianna wyciąga rękę do Karoliny, chce jej pomóc, wynająć mieszkanie w Polsce i ogarnąć walkę w frikach, aby ta mogła zarobić pieniądze na życie. Po tym jak jej milioner z Ameryki zostawił ją bez niczego i prosi o jakieś donaty widzów, bo nie ma co jeść ona i jej pies.
Live'ie z Caroline Derpieński. Słuchajcie, ona się mnie zapytała, czy jest szansa właśnie we Freak Fightach, że ona jakby potrzebuje zarobić te pieniądze i tak dalej. Ja zaoferowałam jej <clears throat> zaoferowałam jej swoją pomoc y, ogólnie odnośnie opłat mieszkania y, i gdyby chciała też wrócić do Polski, to też, ale oczywiście powiedziałam, że się zapytam, że się dowiem i wydaje mi się, że, że jest na to duża szansa, y, więc, więc jakby nie wiem, no nic, nic, nic nie ma w tym złego, że, że ja po prostu staram się pomóc jej w tym, czego ona potrzebuje.
Ale to jest takie chujowe zostawiać, kurde, dwudziestodwuletnią dziewczynę w obcym kraju, bez pieniędzy, z długiem dwa tysiące, gdzie ja mam psa, gdzie ja nie mam, nie, nie miałam co jeść. Właśnie teraz już prawie nie mam co jeść, muszę dzisiaj pójść na zakupy spożywcze, pójdziemy razem z wami. Ja
Rok temu mówiła tak.
Zarabiasz w zasadzie dzisiaj?
No wiesz, powiem ci szczerze, że całe szczęście, że nie byłam, nie jestem i nie będę prostytutką, bo to jest naj, najłatwiejszy zawód tutaj w Miami.
Mamy takie wieści, wiesz, kto dziś zwycięży. Cały narodowy to potwierdzi. Synku, tu nie ma konkurencji, w końcu weszli lepsi. Lepiej żyć w oktagon biały ręcznik.
I got broads in Atlanta, just to lean the family.